To jest Las Vegas. Czy to nie jest widok jak w jakichś Alpach gdzieś? Tylko dziwne, żeby w Alpach palmy rosły, nie? No bo śnieg i góry to wygląda jak w Alpach. O! Widzicie? A to jest Las Vegas. O, tutaj tak troszkę lepiej te góry widać i troszkę lepiej te palmy widać, nie? Zaśnieżone szczyty. Ciekawe jak u mnie górki. Też prawdopodobnie będą całe za, zapyziałe śniegiem. Ale widok jest przerewelacyjny. Tutaj słońce gościu w krótkich spodenkach przed chwilą pomykał, a tam śnieg. A ten skąd tu przyjechał? Washington D C? Tu gdzieś była, nie wiem, gdzieś jest po lewej z New Jersey Toyota Corolla czarna. No gdzieś chyba skręciła, także East Coast przyjeżdża na West Coast. A ja, moi drodzy, ciężarówkę odstawiłem. Już jestem w moim Fordzie. Tutaj Las Vegas i weekendzik. Czemu nie? Nie wiem, mam taki ambitny plan, ale to nie na ten weekend, no bo ten na ten weekend to moja Beatka chce pogłaskać i pokarmić osiołki. Jedziemy do... Będziemy jechać sobie do Arizony, ale przyszły weekend, tylko muszę zrobić kontrolę, sprawdzić mój sprzęt wędkarski, czy jeszcze do czegoś się nadaje, co ja tam mam. I chciałbym się udać na... No czas zamoczyć kija, nie? Jak to mówią, mężczyzna co jakiś czas musi zamoczyć kija. Chciałbym się na Lake Meadow wybrać na ryby. Muszę opłacić kartę na Nevadę i zobaczyć, czy tam coś się da złowić, w ogóle czy tam jakie ryby są, nie wiem, nie mam pojęcia. Nie robiłem jeszcze przeglądu tego jeziora. Potężne jest, no to wpada rzeka Colorado River, później jest ta zapora Hoovera na nim, na tym jeziorze. Także na pewno tam coś mieszka, tylko ja nie znam żadnych miejscówek na ryby, nie wiem nic. Popatrzę tak na Google Map i z Google Map po prostu pojadę na ryby. I teraz jakie ładne kolory te góry mają. Zobaczymy później jeszcze z drugiej strony, czy są zasypane śniegiem od drugiej strony. No tutaj trochę są zasypane, tak znaczy zasypane, po, po, posypane. Tu jak gostek se podniósł, kurde, G M C do góry. No. To, co za chwilę usłyszycie, to na początku nagrywałem, nie wiedziałem. To nie są dupeczki, to są dziewczyny, były akurat ja trafiłem już na koniec. Może wcześniej rzeczywiście były starsze dziewczyny, ale te, co ja Byłem teraz zobaczyć, no to były z high school, no to przecież ile mają, osiemnaście lat? W wieku mojej córci młodszej, także no dla, dla takich chłopaków po dwadzieścia parę lat, no to to dupeczki, nie? Ale dla, <laughs> dla mnie starego dziada to przecież one są w wieku mojej córci, ale zobaczcie, jak to wyglądało tam. Kurde, patrzcie, rodeo jest. Ale czad. Zobaczcie.
Tyler,
Dziewczyny, kurna, jakie dziewuchy.
You're on deck.
Jak one na takich koniach umią jeździć, to ulala, panie.
Rosaline, are we good?
No. Ale czad.
We need a student event director.
Patrz. Kurna, jakie laski na koniach, panowie. Ho, ho. No to pięknie, patrzcie. Gdzie ta dziewucha uciekła? No to się narobiło się. Tutaj jakieś takie mniejsze. No to ładnie. A tutaj dziew-, dziewczyny z, z lasem idą. Z lasem? Jaki zlot dziewczyn jest na koniach. Mówię wam. Ale czad. U. Patrzcie, kurde, tam po polu jeżdżą. A tu co, on gówno wywozi, czy co tym traktorem? Nie no, ja kurde w szoku jestem. Mówiłem wam, że tu rodeo odchodzi często. O. Patrzcie, ile ich tu przyjechało. Ja cię suna, jaki widok, te góry z tyłu, a tu kurde rodeo. Kobiece ro-, to jest kobiece rodeo, bo tu same laski jeżdżą na koniach. Panowie, nie wiem, czy, czy widzieliście coś takiego na własne oczy, ale powiem wam szczerze, że dupeczki na koniach jeżdżą. <laughs> Sorry, że tak mówię, ale taka jest prawda. Normalnie gdzie spojrzysz, same laski. Ciecho, tutaj dwa samce. How you doing, boys? Tu dwa takie samce pilnują lasek. Chyba że im ku-, kunie odbierają. Ale czad, co? Patrz, ile tego jest! Kurna, stary, ale tu kuniów jest. Tu będzie coś widać? Wjadę tak, zobaczę.
Ale chyba nie, bo tutaj to tylko się porozstawiali. O, tu też dziewucha. Kobitka. Panowie, każdy by tu coś znalazł dla siebie. Jakiegoś kunia. Fajnie. Podoba mi się. Ale zlot. Wiecie, jak to fajnie musi być na takich zlotach? No normalnie zarybiście. Dupencje po pustyni na koniu zasuwają. Macie pytania? Macie pytania? No. <laughs> Kurde. Olek, ale czad. Wygląda na to, że moja Beatka do pracy idzie, a ja przyjadę na kunie pooglądać sobie. Ale dzisiaj przedni widok na te góry jest u mnie. Rewelacja. Może ktoś gadać co chce i jak chce, ale kurczę, jak troszeczkę śniegu popruszyło, to te góry wyglądają przewspaniale. I wracasz sobie do domu, słoneczko, ten... I jadę później dupencję oglądać na koniach. Beatka będzie zła jak cholera, ale to nic. Piąty dom minąłem, ludzie kupują coraz więcej te właśnie podjazdy, żeby przez krawężnik było łatwiej przejeżdżać na osiedlu. Ale nic. Palmy już zaczynają odbijać. Patrzcie. No jak ktoś gadał, że palmy już zdechły, to niech się kura palnie sam w palmę. Zobacz, jak już ładnie zaczyna odbijać. Tu się trochę listki połamały, tak zagięły. One jeszcze słabiutkie są, ale może podbiją do góry. Już tylko patrzcie, jak zaraz tu liść wyskoczy. No ten też już wypuszcza. Będzie dobrze. Jak mówiłem, tak zrobię. Jadę zobaczyć na to rodeo. Słuchajcie, wstawię wam tylko tak kawałek. Ten sąsiad obok nas po lewej stronie. Ale to są brudasy. Ja pierniczę. Pełno główien. On tam, jakbyście zobaczyli, tak w głębi przy wejściu z tyłu zrobił okno dla psów. Ich teraz nie ma, bo ja dzwoniłem do niego. Oni wzięli, zostawili te psy, nie, tego większego, zabrał jego tato, został Jorki. Beatka mówi, że całą noc, jak wróciła z pracy, całą noc na podwórku je, jęczał, dar mordę. Teraz też go trochę nastraszyłem, spieprzył, bo ma takie to wejście, wiecie, w tej nazad. A tam nasrane, normalnie kupa gówna i nic więcej. To są, ci moi sąsiedzi, on w porządku, jest widać, że ten, ale to są brudasy, rozumiecie, to są brudasy. Tam jest taki syf z tyłu, że się w pale nie mieści. Oni gdzieś z Reno, koło Reno mieszkali, się przeprowadzili, no. Młodzi ludzie, a takie tyfusy. Nic, jadę zobaczyć na te konie. Idę zobaczyć.
Alexandra, you're on deck, so Felix Stefano, be ready. Now we're gonna need our Tractor.
Patrz, jaki śliczny. Pogłaskałbym cię. Boisz się, tak? Ale czad.
First was at nineteen point three eight eight, one nine point three eight eight for Brooklyn Senna.
Prawdziwe rodeo.
Alexander. Alexander was a twenty point three zero eight, two zero point three zero eight for Alexander Raynor.
Ale czad.
Sophia Stefano, you are up, and then we're gonna need our tractor. Emily Bennett, you'll follow the tractor. Sophia, twenty point four one seven, two zero point four one seven for
Ale bajer, mówię wam, jesteś muzyka country wali. Tak to jest na wiosce. Wszędzie, kurde, łażą w tych cowboys.
Emily was a nineteen point five nine three, one nine.
Tam przepychają bydło małe. Widzicie? To będą nas na lasso łapać na pewno. Stary, on tak, tak zasuwa na tym koniu, że ja się dziwię, że ten koń się nie przewróci.
Squad, Ava Horning, Taylor Hill, Ainsley Woodward.
Tutaj ten pan jest Indianinem, na sto procent to jest Indianin.
Remember, after our events today, we do have that team roping scheduled. It's eleven and a half slide. And eleven and a half handicap up or down.
Rozmawiałem przed chwilą z taką panią. Ona jest z Reno, oni są z Reno i jej córka zabrała wszystkie konie i jeździ.
Pick one, draw one for eighty. Sign up at five, rope at six.
O, ten pan jest Indianinem.
It is four o'clock now. We're actually running
Chwilą jechała dziewczyna tak szybko na koniu i oni co chwilę muszą tym traktorem wyrównać. Postawią z powrotem beczki. Przed chwilą rozmawiałem z Danielem, z takim panem, bo jego córka jechała, ale powolutku, bo oni mieszkają tam za górami gdzieś godzinę, mają swoją farmę, a ten rancho całe. Ich córka jechała, ale to powolutku mówi, bo ona ma piętnaście lat tylko i na razie się uczy, nie? Ale mówił mi zasady właśnie, że to szybciej przejedzie, za strącenie beczki jest pięć sekund, odejmują ci z czasu, nie? Także niektóre z tych dziewczyn to naprawdę dają na tych. Ja wcześniej mówi do mnie, trzeba było przyjść wcześniej, kura, na laso, na laso byki łapali.
Carmen or Cashlyn, Audrey, Adriana, a few girls, one of you.
Patrzcie, zaraz zobaczycie od samego początku, jak będzie. Tam podchodzi następna dziewczyna już na koniu. Patrzcie na to. Niektóre to tak zapierdzielają normalnie. Patrz, patrz na to, patrz. Widziałeś coś takiego? Stary, że ten koń się nie wydupcy, to jest szok.
Remember, we do have that team roping after the rodeo events.
Patrz. I teraz ostatnią beczkę przejedzie dookoła i w tą stronę.
They are planning on sign up at five and rope at six.
Na pełnej gazie, patrz, patrz.
That is on the schedule. Looks like we're gonna make that schedule. So sign up at
Stary, ale szok. Ja to mogę, kurwa, tu stać i oglądać. Patrz, kurwa, stary, ty jest...
Łogień! Pa, i teraz będzie pełny gaz. <laughs> Ile? dziewiętnaście sekund?
Riley was a nineteen point zero three nine, one nine point zero three nine.
A, dziewiętnaście przecinek coś tam. Niektóre z tych dziewczyn to tak szybko wyjeżdżają z tego boksu, niektóre to powoli, ale niektóre to normalnie jak, jakby zwariowały. O, ta powolutku. I rura. To były dziewczyny ze szkoły średniej, a teraz chyba będą starsze jeździć. A tu są takie dosyć bycze konie. Którzy nawet mają Volvo do ciągnięcia. Widzicie duże przyczepy z koniami?
All right. I need that start off with Stephen Garrett going to Jordan Jordan process and All right, this should be Jordan Process.
Jakie warkoczyki. <laughs> Ciekawe, taki koń stoi. Co on sobie myśli?
Steven, you're on deck.
Mówisz po polsku? Nie hu, hu. Jedna zasada, nie zachodź konia od tyłu, bo ci go powysadzi. No szkoda, przyjechałem trochę za późno. No mówię, trafiłem na młode dziewczyny jakieś śmigające na tym. No trudno. Innym razem przyjadę na prawdziwe rodeo, gdzie będą bykosy łapać. To tego nie wiedziałem. Patrzcie. Postawię samochód. Ok, jest na biegu. Wyłączę. I on sam przerzuci na parking. Ale jaja. Nawet nie wiedziałem o tym. A teraz jak nacisnę, to... A nie, to tu muszę nacisnąć. Ok. Cyk, całkiem się zrobił. Technologia, co? <laughs> Mam ci mówić. Oglądam pod spód i na ziemię, ale nie widzę ani jednej kropelki. Czyli dobrze, wszystko jest dokręcone, olej nie cieknie. No i super. No, a to tu było. Bo ten dekielek trzeba odkręcić. Cztery śruby. Tamta jedna dziurka jest do oleju wypuszczania. Dobra. Wszystko wygląda dobrze.